Cześć! G-SHOCK i praktyczność użyteczna oczywiście idą w parze. W ofercie autoryzowanego dystrybutora pojawiły się niedawno dwa modele z serii z oznaczeniem T U, czyli praktycznej użyteczności. Zapraszam na prezentację właśnie tych modeli. Są nimi G A sto T U jeden A trzy E R oraz G A siedemset dziesięć T U jeden A trzy E R. Zegarek z natury powinien być praktyczny i użyteczny. Natomiast nie każdy model zegarka sprawdzi się w każdej sytuacji, dlatego właśnie ma-, mamy zegarki G-SHOCK. One sprawdzają się zawsze i wszędzie. Seria, która niedawno pojawiła się w ofercie autoryzowanego dystrybutoria, dystrybutora, y, jest określana skrótem T U. Te litery T U pojawiają się w-, przy każdym numerze referencyjnym zegarka, modelu, który wchodzi w skład tej serii. T U powinno być tłumaczone jako właśnie praktyczna użyteczność. Czym charakteryzują się modele, które wchodzą w skład tej serii T U? Otóż na początek w ofercie pojawiły się dwa modele. Te dwa modele stanowią jakby pewną część ogólnej serii. Ym, Te dwie części są rozdzielone kolorami. Oczywiście modele też są różne, ale tutaj kolorystyka odgrywa największe znaczenie. Te zegarki, które trzymam w ręku, to oczywiście model G A sto T U jeden A trzy E R oraz G A siedemset dziesięć T U jeden A trzy E R. Ta końcówka A trzy E R, ona już ta cyfra powinna zdradzać, że chodzi tutaj o wykorzystanie koloru zielonego. I tak faktycznie jest. Te dwa zegarki stanowią połączenie czerni z kolorem oliwkowo-zielonym. Tak, tak to określa producent. Czarny bezel, oliwkowo-zielony pasek. Piękne połączenie kolorów. Ta druga część, która mamy nadzieję pojawi się niedługo w ofercie autoryzowanego dystrybutora, to połączenie czerni z takim kolorem piaskowym. Te paski są w kolorze beżowym, piaskowym, świetnie nawiązują do starej, bardzo lubianej serii, em, kamuflażu pustynnego. Co najważniejsze, najważniejszym aspektem i atutem tych zegarków jest to, że wyposażone one zostały w pozytywowe wyświetlacze. Doskonale wiemy, że w modelu G A sto te pozytywowe wyświetlacze bywały rzadkością. W tym konkretnym przypadku praktyczna użyteczność, czyli pozytywowe wyświetlacze, które dają gwarancję swobody odczytów w każdych warunkach. Jeszcze bardzo istotną rzeczą jest fakt, że zarówno G A sto T U, jak i G A siedemset dziesięć T U należą do zegarków o powiększonych wymiarach koperty. G A siedemset swego czasu określany był również mianem Extra Large G-SHOCK i zestawiany był z takimi modelami jak G D X sześćdziesiąt dziewięć zero zero czy chociażby King G X pięćdziesiąt sześć. Zatem te dwa zegarki, które stanowią pierwszą część serii G-SHOCK T U, czyli praktyczna użyteczność, to jest wykorzystanie znanych, lubianych, y, modeli zegarków G-SHOCK przy wykorzystaniu nowej kolorystyki, co sprawia, że te zegarki absolutnie odróżniają się od tych wszystkich dostępnych w ofercie autoryzowanego dystrybutora. Zachęcam, obejrzyjcie te zegarki na żywo, zobaczcie, jak one prezentują się na nadgarstku. Kolorystyka robi naprawdę świetne wrażenie, a te pozytywowe, y, wyświetlacze to normalnie sztos.
To tyle. Zapraszam na kolejny odcinek. Dzięki za poświęcony czas. Wszystkiego dobrego i do następnego filmu. Cześć!